Czyli nikt czysty tam nie pójdzie, bo nie będzie go za co złapać.
Aha, okej.
Więc tak to może być. Zobaczymy, <laughs> jak to będzie szło. Jeszcze raz, membrana nie jest szczelna. Da się przebić. Ale tutaj zacznie się dopiero prawdziwa przygoda z takimi bytami jak Konfederacja, czy być może Braun, jeżeli się tam dostanie. Więc to tak działa. Klika tutaj mocno trzyma łapę nad tym.
A co pana zdaniem ustawiło nam ten układ? Jaka jest jego geneza?
Jeśli chodzi o te takie teoretyczne rzeczy, o których mówiłem, to one w Polsce mają taki swój pierwszy objaw pozornej rewolucji, która była związana z Okrągłym Stołem, bo to był moment, w którym ukształtowały się obecne elity trzeciej RP.
No ale wie pan, jak to trochę brzmi, jak taka obsesja właśnie tych środowisk bardziej prawicowych na temat tego nieszczęsnego okrągłego stołu, tej nocy z Magdalenki, jak oni tam wszyscy piją wódkę i ten Kiszczak, i że my to w koło i w koło i w koło i ile można, wie pan. To trochę jak taka teoria spiskowa zafiksowanych ludzi.
Tak, ja jestem świadkiem spełniania się coraz <laughs> bardziej różnych spiskowych teorii. Natomiast tutaj porozmawiamy o faktach. W połowie lat 80. w stanie wojennym Solidarność traci impet. Również władza zastanawia się nad tym, co dalej z tym zrobić, bo dochodzi do marazmu. Czyli nawet nie ma wojny, czyli nie ma po jednej stronie motywacji walki, a po drugiej oporu. Zaprasza pan pułkownik Lesiak z SB Jacka Kuronia do siebie na rozmowy. I do tej pory historia jest co do tego nie bardzo zgodna, kto komu zaproponował, ale propozycja przyjęta zresztą przez Kuronia była taka. Możecie być dokooptowani do władzy, opuścimy troszeczkę napięcia społecznego, bo może być wojna i tak nie wiadomo, co tam będzie, jak jest rewolucja. Pod warunkiem, że wyczyścicie się z elementów patriotyczno-konserwatywnych. Jak wspomnieliśmy, nie, po latach 80.
To z połowa lat 80.
ta propozycja zostaje przyjęta i Solidarność dzieli się na tą robotniczą, związkową i dysydencką. Zaczynają być wypuszczani główni dowódcy Solidarności z więzień na wolność i robią alternatywną strukturę do podziemia związkowego. Czyli taką dysydencką, oficjalną, piszącą różne dezyderaty do władzy i tak dalej, i tak dalej. Tworzy to uwiarygadniającą platformę do tego, żeby uznać ich za przedstawicieli społeczeństwa z parasolką Solidarności na górze.
Czyli na tworzącym się polskim państwie podziemnym komuniści nakładają takie swoje quasi patriotyczne państwo podziemne, z którym mają lepsze relacje.
Czy tam nakładają? Ta oferta została przyjęta ze zrozumieniem i z ochotą przez tę część Solidarności lewicowo-liberalną, można tak powiedzieć. I od tej pory ta część Solidarności zajmuje się nie walką z władzą, tylko walką z tą podziemną Solidarnością, wycinającą ją.
I tam pan Kuroń, tak,
Kuroń, Michnik to są główne, i pan Geremek to są główni rozprowadzacze tego układu.
Geremek.
W związku z tym tam się zaczyna pisanie o tym, że ci związkowcy to kradną składki, że to tak naprawdę to wszyscy wiedzą, kim oni są, że po co się gdzieś w podziemiu, że demokracja wymaga jawności w stanie wojennym i tak dalej. W każdym razie kształtuje się taka Oni się wybijają na tego rodzaju elitę. I teraz tak, Kuroń w trakcie Okrągłego Stołu powiedział genialną rzecz, że władza zmienia się tylko na dwa sposoby. Albo zrewoltowany tłum wpada do pałacu i wiesza króla i gilotynuje jego dworaków, albo władza zaprasza lud do siebie na rozmowy. I jesteśmy świadkiem tego drugiego rozwiązania.